Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, no jest ten różowy październik, więc ja zwracam się z prośbą do Was. Kochane kobietki, dziewczyny, dbajcie o siebie i zbadajcie się. Chociaż ten jeden raz w roku bądź takie samolubne i zróbcie to dla siebie, nie patrząc na nikogo wokoło, bo naprawdę możecie tym dla siebie dużo, dużo zrobić. No, to jest taki pierwszy, najważniejszy przekaz. Drugi przekaz, no to co, mamy jesień. I kochani, no te kolory jesienne to są po prostu, zobaczcie, jakie tu mam piękne listki. Te kolory to są niesamowite. Jesień to jest chyba najbardziej kolorowa taka pora roku. Oczywiście ja lubię też wiosnę, lubię lato. Każda pora roku ma swój urok, ale jesień mi się wydaje taka najbardziej kolorowa, chociaż wiosną też wszystko się budzi do życia, ale nie jest tego aż tyle naraz. A tu te liście, no po prostu, a jeszcze jak słoneczko świeci, to jest przecudownie. No i z racji tego, że mamy miesiąc taki, jaki mamy, więc jeżeli chcecie Thermomixem cieszyć się na święta, czyli w grudniu, gotować w nim, no to musicie myśleć jak najszybciej, żeby go zamówić, żeby on zdążył do Was dojść. I pamiętajcie, każdy w tym miesiącu może otrzymać prezent. Osoba, która poleci, osoba, która kupi i do tego osoba, która zakupi frienda, też dostaje prezent. Także każdy może dostać coś dla siebie. Zróbcie dla siebie coś, kobitki, dziewczynki, dziewczyny i dla wszystkich już, dla pań, panów, chłopców, dziewczynek, dziewczyn, możecie właśnie otrzymać prezent. Dobra, teraz startujemy. No to jak różowy październik, to mam dla Was nocną różową owsiankę z malinami. Czy ktoś już z Was robił taką owsiankę? Słuchajcie, żeby ją zrobić, to jest naprawdę 14 kroków i to już łącznie z degustacją, z jedzeniem. <clears throat> Naprawdę robimy to na noc, najlepiej. To jest takie minimum 8 godzin ona powinna się robić, więc ja, widzicie, zaczyna się robić już ciemno. Ja robię tą owsiankę, daję do lodówki i rano będziemy jeść na śniadanko. Bo przyznam się szczerze, że jutro mamy szalony dzień i na szybko. Musimy zjeść na szybko śniadanie. Więc tak, stopień trudności łatwy, czas przygotowania 10 minut, całkowity 8 godzin. I tutaj jest co prawda jedna porcja, ale to dosyć sporo tego wychodzi, więc ja z synem się podzielę. Aczkolwiek on i różowy kolor niekoniecznie, no ale z malinkami zje. Zobaczcie, Wytarłam sobie ekran, ale widzę, że nie do końca, dlatego dotyk słabiej działa. Przecierajcie delikatnie wilgotną ściereczką, będzie dobrze. No i teraz od czego zaczynamy? Do naczynia miksującego wlewamy mleko, 120 gramów mleka. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby to było wegańskie, oczywiście wlewacie mleko roślinne. Jeżeli zwykłe mleko, no to zwykłe mleko. 120 gramów, ale poszalałam 160. Ale to nic, będzie właśnie owsianki na tyle, że się spokojnie podzielimy. Dobra, teraz do tego dajemy malinki. Między 100 gramów malinek, słuchajcie, najlepiej świeżych. Jeżeli nie macie świeżych, możecie kupić mrożone. No i tutaj jest 127, więc była mleka więcej, więcej jest malinek, bo mam jeszcze jedną paczuszkę malinek, dlatego że fajnie jest sobie na drugi dzień przyozdobić takiego dla smaczka tymi malinkami. Bo tu oczywiście to my to zmiksujemy, więc tu nie będzie w kawałkach. Czyli tak, daliśmy mleko 100 gramów malin świeżych lub mrożonych, ale muszą być uprzednio rozmrożone. No i zakładamy miarkę z pokrywą. 5 sekund, obroty 8, czyli rozdrabnianie tych malin, uwaga. No i tak naprawdę gotowe. Teraz, znaczy gotowe, może jeszcze nie gotowe, ale rozdrobnione. Zgarniamy kopystką. Jejku, jaki piękny kolor. Zaraz Wam pokażę, tylko tu zgarnę, bo naprawdę jest tutaj co zgarniać. No. No widać, że malinki były świeżutkie i takie zdrowiutkie. No nie wiem, czy syn będzie zadowolony z tego koloru. Zobaczcie, jest naprawdę różowo. Październikowo różowo, tak? Czyli różowo owsianka. Dobra, zgarniamy. Do tego 60 gramów płatków owsianych. Ja właśnie używam te górskie, bo jak już Wam mówiłam, te górskie są mniej przetworzone. Mniej niż te błyskawiczne i one i tak się przerobią, bo... Dobra, damy troszeczkę więcej, dlatego że było więcej mleka. Czyli tak, normalnie w przepisie jest 60 gramów płatków, ja sobie dałam troszeczkę więcej. Teraz tak, jedna łyżeczka wiórek kokosowych. Nie wszyscy lubią wiórki kokosowe, więc po prostu możecie ich nie dawać. My lubimy. I teraz nasionka chia. Słuchajcie, chia są bardzo zdrowe. Więc dajemy spokojnie jedną łyżeczkę. O. My zazwyczaj dosypujemy te nasionka chia do różnych dań.
No i dobra, i to dalej między jedną a dwie łyżeczki miodu lub ilość do smaku. I teraz to już jest kwestia waszego gustu, jak ja zawsze powtarzam. Nie wszyscy lubią miód, to na pewno. Nie wszyscy lubią takie słodkie. No patrzcie, nie chcę zleźć z tej łyżeczki, no. <laughs> Ale numer, dobra, zahaczone. O, jest dobra. No damy dwie łyżeczki. O, ściągnę tak, bo będę się bawiła tym nie wiadomo ile. Dobra, to sobie na razie odkładamy. No i teraz zakładamy miarkę z pokrywą. Musimy po prostu wszystko to wymieszać. 15 sekund, obroty 3. I tu są obroty wsteczne, czyli tak naprawdę jest tylko mieszanie, bo nie chcemy znowu zrobić takiej miazgi z tych płatków i z tych chia. Niech one zostaną w swojej postaci, więc tylko pomieszamy to. No i tak naprawdę gotowe. Przełożyć do miseczki i tak posypać na wierzch wiórkami kokosowymi i zostawiamy w lodówce na 8 godzin albo nawet na noc. Poczekajcie, bo teraz tak zgarnę, bo tu zostało troszeczkę na ściankach. No i dwie miseczki będą. O, jak to napuchnie, to też będzie powiększy swoją... Dwie takie miseczki mamy, więc dla nas to jest idealne. Zobaczcie, jakie różowiutkie, jak to pięknie wygląda. Widzicie te płatki i ten chię w środku, do tego malinki. Więc tak, posypujemy jeszcze na wierzch dekoracyjnie płatkami, wiórkami kokosowymi. Przykrywamy, zostawiamy do lodówki. U mnie to na pewno będzie więcej niż 8 godzin, ale będzie, więc, że tak powiem, spotkam się z Wami rano na śniadanie. Na śniadaniu będziemy degustować nocną owsiankę różową i będziemy dekorować malinami. No to do zobaczenia na śniadaniu. Słuchajcie, nocna owsianka zrobiona, udekorowana i już jedna miseczka zjedzona, więc została tylko druga na degustację. <laughs> Powiem Wam, że jest naprawdę pyszota. Kto nie lubi na ciepło, na zimno, no to nie będzie mu aż to tak smakowało. Ale ja zazwyczaj owsianki wcinałam sobie na ciepło, a to jest super. Jest posmak tych malin. Te nasionka. Także, kochani, jeśli nie macie rano czasu, zróbcie wieczorem owsiankę na noc. Wyciągacie z lodóweczki, ubieracie się, owsianka gotowa do zjedzenia, troszeczkę podgrzana, temperatura pokojowa jest naprawdę przepyszna i zdrowa. Także październik na różowo, Ale pamiętajcie o swoim zdrowiu. Dobra, póki co lecę, bo zaraz wychodzimy, jak to się zaczyna dzień, szkoła, praca, same obowiązki. Z taką owsianką jest taka siła, że wszystkiemu damy radę. Buziaki, pa!